No witam, Pszczeli Ogród, jest 9 maja. Ja tutaj jestem dosyć późno, właściwie to jest taki mój drugi przegląd. Druga ingerencja większa na pasiece. No z takich różnych powodów, ponieważ wiadomo, że pogoda tutaj robi duże znaczenie, ale i inne warunki też i pszczelarza, prawda? Tutaj najpierw sponiewierał mnie COVID, potem pogoda, zresztą do tej pory to jest dzisiaj pierwszy dzień jako takiej pogody. No ze 3 tygodnie było tutaj zimna, więc nawet nie było jak zajrzeć do pszczółek. I dzisiaj właściwie już tutaj mniszek kwitnie, sady owocowe też już zaczynają. O, sady owocowe tam dalej mam, zaczynają też kwitnąć już czereśnie. Więc tutaj te nadstawki podokładam im trochę do gniazdowych, jeżeli tam mają miejsce, trochę węzy, bo widzę, że się sporo młodej pszczoły wygryzło. I tutaj też sporo pszczółek lata, więc... A tutaj mam taką pszczółkę, ciekawa jestem, kiedy ona się przekona, żeby tutaj nie siedzieć ze mną. Nadejdzie ten czas za chwilę. Guźka, że będziesz zmykała stąd już. Miała spotkanie, ale widać ją nie nauczyło za bardzo. Także ja się szykuję do przeglądu i dołożenia ramek. No to bierzemy się za przegląd. No na początku po otworzeniu ula to nawet na zewnątrz już widać, która rodzina jest silniejsza, która jest słabsza po ilości pszczoły oblatującej się. No szukam. Na początku oczywiście wyciągam sobie ramkę, upewniam się, czy czasami tam nie ma matki, ponieważ chcę ją przełożyć do korpusu drugiego i żeby gdzieś po drodze jej nie zgubić czasami. Dlatego jeżeli przeglądamy, to staramy się przeglądać nad korpusem. I co? Szukam, po prostu patrzę, czy jest wszystko w porządku w rodzince, czy matka jest, czy matka czerwi, czy są wszystkie fazy rozwoju pszczoły, czyli jajeczka, larwy i czerw. I oczywiście znalazłam. Jest piękna ramka z czerwiem, nie jedna, więc już właściwie dalej nie ma po co grzebać, ale jeszcze sobie szukam dalej larw.
Larwy są i co dalej robię? No oczywiście tutaj już widać, że jest spora, spora siła rodziny i tutaj jeżeli myślimy nad dołożeniem ramek, oczywiście dokładamy tak na przemieszane ramki suszu z węzą, ponieważ tutaj się niedługo ta pszczoła wygryzie, więc młoda pszczoła, żeby miała co robić przy odbudowaniu ramek, dlatego dajemy jej suszu. I tutaj też weryfikując siłę rodziny musimy zobaczyć też, jaka jest planowana pogoda, bo teraz tak, możemy dołożyć tej rodzinie korpus gniazdowy, co uczynię. Tutaj wrzuciłam ramkę suszu, a tam zostawiłam ramkę z czerwiem, z pszczołami, żeby szybciej pszczoły przeszły na górę. I właściwie na tym można byłoby skończyć i przykryć. Natomiast, że to jest silna rodzina i że zapowiadają pogodę na następnych kilkanaście dni, więc postanowiłam też tutaj dorzucić też i na górę korpus nadstawkowy. Chociaż tak jak mówię, można było na tym gniazdowym zakończyć na ten moment, ponieważ tam 8-9 maja, więc jeszcze jest czas. Ale tak to wygląda. Musimy wziąć pod uwagę całokształt. Siłę rodziny, pogodę teraz jaka jest, pogoda jaka jest zapowiadana. Nie ma takiej reguły, że akurat w maju dajemy korpus, w czerwcu dajemy nadstawkę. Po prostu to zależy tylko i wyłącznie od siły rodziny i warunków klimatycznych, pogodowych. I tu w kolejnej rodzince resztki po cieście. Folię wyrzucam i również przeglądam. Tutaj widzimy, że już jest to trochę słabsza rodzinka i też szukam oznaków matki, czy wszystko w porządku jest, czy rodzina ma matkę, ale już teraz w maju to widać po ilości pszczoły, że matka jest. Oczywiście jakaś pozostała ramka nadstawkowa z dziką zabudową, która musi zostać, ponieważ tam jakieś komórki czerwiu były, a teraz pszczoła, każda komórka jest na wagę złota. I co? Patrzymy, czy wszystko w porządku, czy są fazy rozwojowe pszczół. I tutaj mamy trochę słabszą rodzinę, dlatego do tej rodzinki dołożyłam tylko nadstawkę i na ten moment jest zakończone. Tutaj możemy też ocieplenie już właściwie to górne powoli wycofywać w tych silniejszych rodzinach. Natomiast w tych słabszych jeszcze tu widzimy, że zostawiłam filc. I właściwie takie działanie jest w całej reszcie rodzin.